Hej kochani, tutaj Sheti i dzisiaj też trochę wam nie pokażę książek, a może trochę gdzieś tu coś się jednak z okładek pojawi. Nie chcę mi się tego wszystkiego ściągać z półek, a trochę bym mogła tak naprawdę, ale dzisiaj opowiem wam o książkach, które chciałabym zobaczyć w Polsce. Czyli w odróżnieniu od ostatniego filmu, te książki, o których mówię dzisiaj, istnieją, <laughs> żeby nie było. Te książki faktycznie istnieją, tylko po prostu nie ma ich u nas, albo były, a chciałabym, żeby były ponownie. E, dlatego zacznę od czegoś, o czym chyba najbardziej marzę. Chciałabym, żeby pojawiło się wznowienie serii Pośredniczka Meg Cabot. I głęboko na to liczę, ponieważ teraz Pruszyński wznowił serię Pamiętniki Księżniczki, e, Pamiętnik Księżniczki, który nawet będę, myślę, czytać. Ale bardzo chciałabym, żeby pojawiło się wznowienie Pośredniczki, bo uważam, że to był prekursor romansów paranormalnych. To jeszcze była książka, która się pojawiła przed Zmierzchem tak naprawdę, nie było wampirów i tak dalej, tam mamy do czynienia z duchem, ale Jezu, kocham tą serię ca- całym sercem po prostu. Ja mam ją na półce, mam ją tutaj, tak dokładniej, to, to akurat wam mogę pokazać. Proszę bardzo, cała seria. W Polsce pojawiło się w ogóle tylko sześć tomów dawno temu, potem pojawiła się nowelka i kolejny tom. No i liczyłam na to, że jak się pojawił ten kolejny tom, to może ktoś się pokusi o to wznowienie. Ale no niestety nie. W ogóle tak mnie to trochę boli, że ja trzeci tom mam w tym innym takim wydaniu, ale jego było tak ciężko upolować kiedyś. To było wieki temu, Jezu, ja byłam jeszcze nastolatką, więc to było naprawdę dawno temu. Ale to jest trochę seria, są książki, od których zaczął się mój w ogóle przygoda z takim nagminnym czytaniem, że tak powiem, więc nie dość, że jest to książka, książki są dla mnie sentymentalne, to po prostu jest to świetna historia ze świetną bohaterką i to się genialnie czytało, więc liczę na to, że może ktoś jednak zrobi wznowienie w jakichś fajnych okładkach nowych. Nawet nie musi być, wiecie, po jednym tomie, mogą, mogą, można spokojnie dwa tomy połączyć w jeden. Tu już jakby nie, nie, nie wtrącam się w sposób wydawania książek przez wydawnictwa, ale naprawdę marzę o wznowieniu i fajnie by było je mieć na półce i przeczytać tę serię po raz kolejny, bo ja chyba ją czytałam już ze trzy albo cztery e, razy, bo tak jak mówię, kocham całym e, sercem. No i e, podobnie jakbym chciała, żeby pojawiły się, e, chociaż nie, jak jesteśmy przy wznowieniach, to może wznowieniach. Chciałabym, żeby pojawiło się wznowienie Urban Fantasy, a widzę, że Urban Fantasy robi się coraz bardziej popularne w Polsce, więc jak ktoś to ogląda z wydawców, to błagam, seria o Jean Blanco, Ukąszenie pająka. E, pierwszą książkę, chociaż to jest trochę tasiemiec, wiecie, <laughs> taki jak Moda na sukces, to jest nie wiem, czy siedemnaście czy osiemnaście tomów, nie mam pojęcia. Generalnie myślę, że autorkę możecie kojarzyć, Jennifer Estep, e, Akademia Mitu, Gwen Frost i tak dalej. Ona ma w ogóle dużo innych książek, na przykład e, to się fajnie czytało, znaczy to jest inny tom, bo chyba Protect the Prince? Nie, Kill the Queen jest pierwsze.
Tak, Kill the Queen jest pierwsze, więc Kill the Queen jest fajne. No i ja tutaj właśnie mam za sobą mnóstwo książek z tej serii Ukąszenie Pająka po angielsku, bo mówię, ich jest ogrom, są jeszcze nowelki i tak dalej. To wydawała dwójka bez sternika, ale wydała tylko pierwszy tom. Natomiast ta książka zaczyna się genialnie, bo zaczyna się słowami nazywam się Jean i zabijam ludzi. I to jest trochę nawiązanie być może nawet do mm, poprzedniego trochę mojego filmu, że chciałabym książkę z perspektywy seryjnej morderczyni. No i Jean jest seryjną morderczynią troszeczkę, ale to jest urban fantastyka. Ja chciałam taki normalny kryminał. Natomiast faktycznie wznowienie tej serii byłoby super, tylko ja wiem, że... Nie, inaczej, wiem, nie wiem, nie wiem, bardziej nie wiem, czy któreś wydawnictwo pokusiłoby się na serię, która liczy sobie tyle książek, bo tam jest naprawdę sztos, nie? Mówię, to jest tasiemiec, po prostu istny tasiemiec. Ja nie przeczytałam jeszcze wszystkich tomów i ciągle gdzieś tam chcę do tego powrócić, ale mi po prostu nie idzie. A jak jesteśmy przy Urban Fantasy, to nie mogę przejść obojętnie obok tego, że nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że są dwa kolejne tomy serii o Kate Daniels. Magic Claims i Magic Tides. Wyszły one za granicą w zeszłym roku, jak dobrze kojarzę. I liczę na to, że wyjdą w Polsce. Znaczy, powiem tak, mnie to trochę nie robi różnicy, bo ja i tak czy siak przeczytam po angielsku. Nawet jeżeli mam w koszyku na Amazonie. Muszę przestać kupować tyle książek. Ale no kocham Kate Daniels całym sercem, dumnie patronowałam całej serii o Kate Daniels. E, Będę ją zawsze polecać, zawsze zachwalać, bo dla mnie to jest jedna z ważniejszych serii w moim życiu, ma specjalne miejsce w moim serduszku, specjalne miejsce na półce. E, I to są dalsze losy Kate i Kurana i ich synka, więc y, małe lwiątko się pojawia, synu takie jak ty, upierdliwe myślę, by było. E, I bardzo bym chciała, żeby się pojawiły, ale nawet jak się nie pojawią, to i tak na pewno będę je e, czytać, no bo jak żeby mogło być e, inaczej. I myślę, że w podobnych klimatach mm, chciałabym, żeby pojawiło się zarówno wznowienie, jak i dalsze tomy serii o Daryndzie Jones. To wydawał Papierowy Księżyc, natomiast wydali tylko trzy tomy, kolejnych już nie wydali i ja mam te trzy tomy na półce i mam kolejne dwa po angielsku. Ich tam też trochę jest. Ja teraz y, nawet nie pamiętam y, ile, y, natomiast wiem, że chyba Papierowy miał właśnie, zaraz to sprawdzę, podpisaną umowę na y, trzy tomy. Znaczy, żebyśmy mieli jasność, Darynda Jones to jest autorka, seria jest o Charley Davidson. Generalnie, bo mogłam to powiedzieć, wydaje mi się, może w sposób dosyć niezrozumiały. Charley Davidson to jest główna bohaterka. Co się dzieje, synku? Usłyszałeś, jak mama mówi małe lwiątko i pomyślałeś, że mama mówi o tobie. I tak, wyszły trzy tomy, dwa kolejne mam po angielsku. Zostaw moją nogę. Przepraszam, ale syn mnie... Ach, synku. Aha. A co ty robisz? Komu ty nogę atakujesz? Jak tu mama ważne rzeczy robi i sprawdza? Proszę bardzo, karny przytulas na minutę. Karny przytulas na minutę, a mama sprawdza, ile jest. Ile jest. Jezu, czemu to jest tak dziwnie? Patrzcie.
Drugi, trzeci, czwarty, piąty. Tu mi pokazuje, o Jezus Maria, trzynaście tomów? Nie, tu mi pokazuje, nie, tu jest dziesięć. Jezus Maria, to też będzie taki tasiemiec jak Moda na sukces. trzynaście, trzynaście i pół, trzynaście sześć, trzynaście osiem. Ale chyba głównych wychodzi na to, że jest tomów trzynaście. To i tak e, znacznie mniej e, niż w serii o pająku. Zaraz wam powiem, ile jest w serii o tej Jean Blanco. Um, Jean Blanco, Goodreads. Ja nawet jeszcze, wiecie, zastanawiam się, czy tak naprawdę Jennifer S F nie pisze dalej tej serii o Jean Blanco. Um, Venom, Spider's Bite. Ukąszenie Spider's Bite to jest pierwszy tom. Elemental Assassin. Już wam mówię. Albo nie mówię. Tu jest jeszcze w ogóle mnóstwo nowelek, naprawdę, nie? To jest w ogóle tak rozległe. Nefre, przestań i zostaw te książki. Nie chce ktoś trzech kotów na chociaż kilka dni? Znaczy, może w sumie dwóch. Luna może zostać, bo Luna jest spokojnym kotem. Natomiast te dwa szatany to jest po prostu siedemnaście, siedemnaście i pół, osiemnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, e, dziewiętnaście sześć, ale to jest połączenie Frost i tej. No póki co wychodzi na to, że tomów w Jean Blanco jest dziewiętnaście. W Daryndzie, tak, trz-, Boże, w, w Daryndzie Jones, w sensie w Charley Davidson jest trzynaście. Więc no to są takie dosyć rozległe serie, ale naprawdę bardzo chętnie bym obydwie zobaczyła w Polsce. Podobnie sytuacja się ma z serią Red Rising, e, która też była wydawana w Polsce przez wydawnictwo Drageus chyba? To wam mogę powiedzieć, bo ją mam, tak, Drageus Publishing House. I też wyszły trzy tomy i jak ja dobrze kojarzę, to one na początku miały mieć trzy tomy, tak naprawdę, ale potem chyba coś się stało i pojawiły się kolejne. Nie, nie wiem do końca, jak to jest, bo to miało być niby Red Rising trylogia, być może ten kolejny tom, kolejne tomy w sumie, bo tam już ich jest więcej, one jakby nawiązują do czegoś innego, bo potem jeszcze jest Iron Gold i Dark Age yy, i Lightbringer i Red God, który dopiero ma być w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czyli patrzcie, to się jednak jeszcze bardziej rozwinęło. Ja się zatrzymałam chyba tylko na tym e, Dark Age, bo mam zarówno Iron Gold, jak i Dark Age po angielsku na półce w domu. Natomiast y, widzę, że to idzie dalej. Y, więc fajnie by było, gdyby to się jednak y, pojawiło. I poczekajcie, sprawdzę sobie. A decade ago, Darrow was the hero of the revolution. He believed would... Uh... Nie no, jakby wygląda na to, że to jest jakby dalej kontynuacja po prostu. Być może będą nowi bohaterowie, nie wiem, potomkowie tego głównego bohatera. Natomiast ta seria była świetna. Ja uważam, że to jest bardzo niedoceniana fantastyka i o tej serii było bardzo cicho. Za mało się o niej mówiło, a świetnie się to czytało. To jest naprawdę tak świetne science fiction, że też bym sobie chętnie zrobiła tego reread i potem kontynuowała czytanie tych kolejnych tomów, gdyby wyszły w Polsce. Natomiast jak nie wyjdą, no to będę czytać po angielsku. Mam nadzieję, że dam radę, bo to wydaje się takie trochę bardziej, powiedzmy, skomplikowane. Ale no proszę, miała być trylogia, a wychodzi na to, że jest sześć książek? Siedem książek ma być, bo siódma jest zapowiedziana, tak, na ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Ale naprawdę, jak nie znacie serii Red Rising, to ja wam serdecznie polecam. I może ktoś się pokusi o jakieś takie i wznowienie, i wydanie kolejnych tomów, bo ja nie wiem, my mamy chyba w Polsce coś takiego, że wydawnictwa często porzucają serię i potem one nie są kontynuowane. Ja wiem, że to trochę wynika może też z nas, czytelników, że to się po prostu za dobrze nie sprzedaje i oni nie widzą w tym sensu. No i też się boją podpisywać po prostu umowy na wydawanie na przykład serii, która sobie liczy dziesięć czy tam więcej tomów, no bo to się jakby wiąże z pewnymi konsekwencjami. Więc czytajmy dobre serie, nawet jak się o nich za dużo nie mówi. Potajemnie też liczę na to, że wydawnictwo Jaguar mm, wyda kolejną serię od Mary Wolf, e, dokładniej Wicca Creed. E, tam są chyba też trzy tomy. W ogóle ta kobieta chyba bardzo gustuje w pisaniu trylogii. E, ja uwielbiam jej trylogie, które się pojawiły w Polsce. Znaczy nie czytałam wszystkich, czytałam właśnie to od wydawnictwa Jaguar, Siostra Księżyca e, i, e, ta i Kroniki Atlantydy, które... O właśnie, patrzcie, były Kroniki Atlantydy. Jak ostatnio wam w filmie mówiłam, że chciałabym fantastykę z akcją na Atlantydzie, ale to też nie było do końca to jeszcze, co bym chciała. Natomiast i tak książki Mary Wolf naprawdę bardzo lubię, bardzo mi się spodobały, przypadły mi do gustu, więc liczę na to, że ktoś wyda też tą Wicca Creed. Nawiązuje to trochę do czarownic, więc generalnie wszystko to, e, co lubię. I dziwię się, czemu w Polsce nie pojawiła się jedna książka Kiersten White, bo trochę jej książek się u nas y, pojawiło. Natomiast zastanawiam się, czemu nie pojawiła się jeszcze książka The House of Stars, mm, którą też mam po angielsku, ale mam ją tam gdzieś. E, to nie jest autorka, która jakby urzeka miliony czytelników, tak mi się wydaje, przynajmniej u nas. Jej książki aż tak super się nie przyjęły, natomiast ja je lubię. To nie jest tak, że one są jakieś super wyniosłe i super świetnie dopracowane, ale są dla mnie taką lekką, przyjemną fantastyką, którą czytam, jak potrzebuję właśnie coś takiego e, lżejszego. I z tej książki, jak gdzieś za mną chodził po prostu taki jeden cytat, yy, który gdzieś mam zapisany. I ten cytat mnie tak jakby przypadł mi do gustu, że stwierdziłam, że muszę sprawdzić, skąd on pochodzi, i potem właśnie doszłam do tego, że on jest z tej książki. I kupiłam sobie tą książkę, oczywiście jeszcze jej nie przeczytałam, bo jak żeby inaczej. Generalnie pozdrawiam wszystkich, którzy mają stosy hańby. Ja przed chwilą, mm, szukając na blogu e, jednego wpisu, znalazłam wpis sprzed dziewięciu lat, książki do nadrobienia i dalej tych książek nie nadrobiłam. Więc to już jest inny level niż stos hańby, niż regał hańby. To jest po prostu W ogóle przemilczmy ten fakt i wróćmy do książek, które chciałam w Polsce zobaczyć, chociaż to jest już ostatnia, o której chcę wam powiedzieć. The House of Stars, właśnie tam znalazłam, że to jest cytat z tej książki i potem sobie ją kupiłam. No i może jednak ktoś ją kiedyś wyda, chociaż też właśnie wydaje mi się, że to jest ten problem, że książki tej autorki się za bardzo po prostu u nas nie sprzedają. Natomiast tak wygląda taka moja topka, którą bym chciała zobaczyć u nas w kraju. Dajcie znać, czy znacie coś z tych książek, czy czytaliście i podzielcie się oczywiście informacją, jakie książki wy byście chcieli zobaczyć wydane w naszym kraju. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Tymczasem moje koty. I jeśli ktoś się zastanawia, czy ja powinnam interweniować, to generalnie ja wiem, że on to robi i nic by mu się nie stało, bo on teraz tam jest na górze, ale go nie widać. Natomiast Nefre, ty nie jesteś w stanie tego zrobić.